Wiktoria Wiki Jaroniewska!
Czyste okulary?
Katarzyna Laluna Aleksander! Mariusz!
Laluna, twoja przeciwniczka doznała Witamy. Twoja przeciwniczka doznała kontuzji. Co ty ogólnie sądzisz o tym, że Szeja postanowiła się wycofać? Czy wierzysz w tą kontuzję? Czy ta kontuzja według ciebie była na tyle poważna, żeby zrezygnować z walki? Bo wiem, że między wami, no mimo tego, że ta walka się nie odbędzie, to jednak jest ta zła krew.
Znaczy, dla mnie temat jest zakończony na dobre. Przeciwniczka nie wyszła do walki. Ma
Przepraszam, mówiąc na dobre, chodzi ci o to, że nawet gdy będzie zdrowa, to już nigdy nie dasz jej szansy, żeby...
Myślę, że na tą chwilę na pewno nie dostanie ode mnie szansy z powodu takiego, jakiego wyraziłam już, wiesz, na Instagramie, tak?
Czyli jaki to był powód?
Powód taki, że po prostu na face to face i na konferencji nie była w stanie się odezwać w moim kierunku, a wylała na mnie potężną falę hejtu w internecie, czyli na przykład pisząc do wszystkich jebać Lalunę i
Szeja tak pisała?
tak. I po prostu, no...
Chodzi ci pewnie o ten skrót JL, tak?
Tak, dokładnie. Lubię osoby, które staną naprzeciwko mnie i powiedzą mi to w twarz, a nie za plecami. Także to jest dla mnie temat zakończony. Po drugie, nie chce mi się rozmawiać o przeciwniczce, której już tu nie ma. Mamy nową przeciwniczkę, której bardzo dziękuję za przyjęcie walki.
Nie ma za co. Dzień dobry.
Właśnie może byśmy też przeszli do Wiktorii.
Hej, hej.
Wiktoria, witamy cię serdecznie przy naszym stole w organizacji Fame MMA. Powiedz też kilka słów o sobie.
Witam bardzo serdecznie.
Co robisz ogólnie w życiu? Czym się zajmujesz?
No to na co dzień gram w piłkę ręczną. Nagrywam TikToki. <laughs> Zawód influencerka, że tak powiem. Nie no, żartuję oczywiście. Studiuję dietetykę, no uprawiam sport. Sport to moje całe życie. Aktualnie gram w pierwszej lidze właśnie w piłkę ręczną w Legnicy.
No i trenuję też coś tam na siłowni. Zaczęłam niedawno trenować MMA, także dzieje się.
Legnicę znamy, Legnica się nie przytula podobno, takie przysłowie.
Tak, Legnica się nie przytula. Pozdrawiam wszystkie dziewczyny z drużyny mojej.
Troszkę mnie zaszokowałaś, ponieważ mówiłaś, że od 12 dni trenujesz dopiero.
To znaczy zaczęłam trenować 30 kwietnia, dokładnie po moim meczu. Poszłam na pierwszy trening MMA. Także no dosyć krótko trenuję, aczkolwiek tych treningów już trochę miałam. Dosyć intensywny jest to dla mnie okres. To też jest dla mnie takie wyzwanie. Chcę jakby udowodnić coś tylko i wyłącznie sobie. Nie muszę nic nikomu udowadniać. Jakby presja jest tylko i wyłącznie na mojej przeciwniczce. Ale bardzo się cieszę, że tutaj jestem. No, mam nadzieję, że ludziom też się to spodoba. I ta walka, że ogólnie się spodoba ludziom.
To jest bardzo ciekawe, że trenujesz tylko 12 dni i Laluna przyjęła to wyzwanie. Natomiast z tego, co wiem, Lalunie były również proponowane inne zawodniczki i to można powiedzieć, że dużo też lżejsze, bo z niższej kategorii wagowej. Była ci proponowana Patrycja Wieja, odrzuciła się.
Tak.
Z jakiego powodu?
Z powodu tego, że nie jest debiutantką, ja jestem, mam takie prawo, żeby walczyć z debiutantką krótko i na temat.
Dobrze. Czyli rozumiem, że w ten sam sposób... Rozumiem, że w ten sam sposób uargumentujesz odrzucenie Ani Andrzejewskiej.
A nie, to jest grubszy temat. Mam się wypowiedzieć na ten temat?
Tak, tak.
Ogólnie nie chciałam poruszać tego tematu, ale Ania Andrzejewska powiedziała, że przyjdzie na konferencję i mnie wyjaśni, więc nie wiem, czy ona tutaj jest, czy nie ma. W każdym bądź razie chodzi o to, że Ania Andrzejewska była ze mną w kontakcie bardzo dobrym, mieliśmy super relacje, nawet tam miała być modelką do moich peruk w butiku.
O.
Tak, super, super, żeśmy w ogóle na ostatniej gali konferencji, to była trzynastka, poznałyśmy się, zajebiście żeśmy się polubiały.
A.
Chodziła za mną, prosiła mnie, żebym zrobiła z nią face to face. Ja mówię, ale po co ci to? No zrób ze mną zdjęcie, wstaw zdjęcie, wstaw zdjęcie. Mówiła, ja nie wiedziałam, o co chodzi. I prosiła mnie, żebym koniecznie porozmawiała z Arturem, moim promotorem, żeby jej załatwił walkę w Fejmie, bo ją nie chcą. Ja mówię, słuchaj, Artur jest super promotorem, napisz do niego, zobaczymy, może coś się uda, no ale słuchaj, ja mam przeciwniczkę, ja z tą nie będę na ten temat rozmawiać. Po czym przeciwniczka moja wypadła, a ona pojechała na wszystkie gale, jakie tylko możliwe i zaczęła mnie opierdalać dupę za przeproszeniem. No to takiego fałszu ja budy nigdy nie widziałam i ta dziewczyna, nawet mi milion złotych zapłacili, nigdy nie dostanie szansy na walki ze mną, bo ja fałszywych ludzi wokół siebie nienawidzę. Stań i powiedz mi w twarz i wtedy masz szacunek, ale nie coś takiego. I dlatego odrzuciłam walkę z nią. Po drugie, myślę, że Wiktoria ma większe szanse tutaj, żeby zaistnieć, jest sportowcem, a Ania Andrzejewska kreuje się na nie wiadomo jaką tutaj panią, a nic w tych galach nie pokazała i nie wniosła. Wszyscy mówili, że jest kurwa pełna nuda i tak dalej, także no nie wiem, no dla mnie okazała się fałszywą osobą i dlatego odrzuciłam walkę. Dziękuję.
Z tego, co wiem, no to mówiłaś o sobie, że jesteś no wręcz zabijaką, że miałaś dużo, dużo walk ulicznych.
No właśnie, sprostowanie. Ania Andrzejewska twierdzi, że mówiłam o sobie, że jestem sportowcem. Nigdy w życiu tak nie było. Ja nigdy nie mówiłam, że jestem sportowcem, tylko ulicznikiem. Ulicznikiem, to jest różnica. Sportowcem jest, jak masz na imię? Wiktoria, tak?
Wiktoria.
Sportowcem jest Wiktoria i była Szeja, bo jest w sporcie od małego. Szeja powiedziała, ja się dziwię, że przyjęłaś ze mną walkę, bo jestem sportowcem od małego. No dobrze, przyjęłam walkę, bo jestem kurwa ulicznikiem. I Ania mi zarzuca, że jestem sportowcem, dlaczego nie chcę z nią przyjąć walki? Nie!
Tak, ale na pierwszej konferencji wielokrotnie mówiłaś, że właśnie był duży...
Że lubię się napierdalać.
Nie, że był duży problem ze znalezieniem rywalki.
Tak, no bo tak było, a nagle rywalki się znalazły, bo Laluna weszła z wielką mordą, odzywa się za dużo, no to idziemy sobie na niej zrobić fame, no kurwa.
Znaczy wiesz, ja o to dopytuję, bo się trochę obawiam, że ty trenująca ponad rok...
Ale jakie rok? 6 miesięcy.
Ja wiem, no zdobywaliśmy trochę informacji, wiemy, że...
No dobra, okej, ja wiem, że ty zdobywasz dużo informacji, panie Wardęga.
Tak, no jesteś o wiele bardziej doświadczona od swojej przeciwniczki i odrzuciłaś dziewczynę, która waży 12 kilo mniej, Patrycję, a wzięłaś dziewczynę, która trenuje tylko 12 dni.
Tak? Poczekaj, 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 moment, moment, moment. Odrzuciłam dziewczynę raz, lżejszą od siebie co najmniej o 20 kilo. No nie róbmy tutaj, kurwa, patologii, poczekajcie, aż schudnę do tej wagi. To jest raz. Odrzuciłam dziewczynę, która miała już walkę i trenuje ponad 4 lata. Ale o czym pan mówi, panie Wardęga? Co tu mam wyjaśniać? Jeszcze coś... No mamy nową przeciwniczkę, chce pan ją poniżyć? Przecież ma szansę.
Ja jej, broń Boże, nie chcę poniżyć, tylko chcę zrozumieć, dlaczego takie, a nie inne decyzje.
No właśnie. No to, a pan zrozumiał już teraz, jak wyjaśniłam?
No, znaczy powiem tak, rozumiem, co mówiłaś, ale nie kupuję tych wyjaśnień.
Dziękuję. Nie musi pan kupować. Wiesz, mnie się albo ludzi lubi, albo nienawidzi. Jest tak?
Okej, dobrze. Zaraz wrócimy do Laluny.
Zaraz jeszcze wrócimy do waszego tematu. Ja chciałbym przejść do...
Wiki, za 5 dni czeka cię walka z Laluną.
Mhm.
Zastanawiam się w ogóle, co ty o Lalunie...
Tak, ty mnie już skreśliłaś, wiem.
Nie.
Nie, wcale.
Znaczy wiesz co, z tego co wiem, to piłka ręczna to jednak jest sport taki, że tam często dochodzi między wami do trochę takich cielesnych przepychanek, więc z tego co wiem, każda zawodniczka, ty grałaś w pierwszej lidze, tak?
Jest dosyć kontaktowy. Mhm. Tak.
Dobrze.
Gram, ja cały czas gram.
Wciąż grasz w pierwszej lidze, no to znaczy, że krzepę na pewno masz, więc wierzę, że zaskoczysz.
Tak, wciąż gram. Mam małą przerwę na okres przygotowań. Mhm.
Natomiast chciałbym wiedzieć, co ty tak prywatnie uważasz o swojej przeciwniczce, bo dużo się dzieje ostatnio wokół niej w internecie i na pewno jakieś zdanie sobie wyrobiłaś.
Mhm. To znaczy prywatnie, to ja nie znam jej prywatnie, więc też ciężko mi oceniać.
Znaczy takie twoje zdanie.
Tak medialnie to... No, <laughs> jakbym miała oceniać, no to te zachowania niektóre patologiczne, a ponoć Fame odchodzi od patologii.
Brawo, super jesteś. Mhm.
No. <laughs> No i trochę za bardzo krzyczy. W sensie ja jestem za tym, żeby to były takie inteligentniejsze wymiany zdań, aniżeli takie krzyki, przekrzykiwanie się i w ogóle.
Staram się dzisiaj dla ciebie.
Wiem, widzę, dziękuję bardzo. <laughs> Także mam nadzieję, że też szczerze mówisz o tym, że wierzysz w moje umiejętności, więc no, cieszę się.
Na pewno wierzę i wiem, że też masz umiejętności. To nie jest tak, że tutaj jesteś skreślona, tylko ja podchodzę do ciebie bardzo...
O. No pan Wardęga mnie skręcił.
A pana Wardęgi nie masz co słuchać.
Skreślił, przepraszam.
Słuchaj lepiej mnie, lepiej na
Mhm.
Nie, ja cię, broń Boże,
tym wyjdziesz.
Dobra.
nie skreśliłem, tylko wiesz, po prostu mi chodziło o to, że Laluna mówiła, że ciężko jej znaleźć przeciwniczkę, gdy się pojawiły dwie, to je odrzuciła, a ja też słyszałem, że nie odrzuciła z racji tego, że one już walczyły, tylko że po prostu się Laluna dowiedziałaś, że Patrycja Wieja chodzi już na grupę
Mhm.
Po prostu, panie Wardęga, wystraszyłam się ich.
zawodową.
Pasuje?
Pasuje.
Co spinę w internecie.
Ja z tym panem nie mam...
Ale bez face to face, bo widzę, mamy muzykę pod face to face.
Co tam idzie? Myślałam, że dla nas niosą jakieś kanapki. <laughs>
Laluna, ostatnio pojawiło się sporo zarzutów w twoją stronę.
Słucham pana.
Kilka kanałów komentary, na przykład Rewo i mój oglądał to, co mówią.
Tak. Na przykład twój. Nie, nie, nie. Komentuję.
Również komentuje to, co oglądał, ale jeszcze materiał nie został wypuszczony.
Czyli nie zwalaj, proszę, na innych, tylko mów o sobie.
Mój materiał dopiero się pojawi. Ja na razie na live'ach oglądałem innych materiały i oglądałem. To doprecyzowuję.
Aha. Masz zamiar... Znaczy, ja mam do ciebie pierwsze takie pytanie.
Dobrze.
Doszły mnie słuchy z ludzi od Fejmu, że złożyłeś już donos na prokuraturę na mnie.
Aha.
Czy to prawda?
Nieprawda, ja nic z takich rzeczy nie robię. Ja po prostu nagrywam filmy w internecie.
Okej.
Natomiast nigdy na nikogo nie doniosłem i nigdy nie zrobiłem szpagatu, jeśli o to pytasz.
Dobrze, jeszcze jedna sprawa. Dobra, druga sprawa. A może możemy spróbować, może zrobisz ten szpagat jednak.
Jestem za słabo rozciągnięty.
Jeszcze mam jedno pytanie, bo ty mi tak zadajesz te pytania, ja ciebie zadam, bo ja tak naprawdę się zastanawiam, dlaczego ty mnie tak nie lubisz?
I właśnie dostałem od Fejmu informację na ucho, że nikt ci takiej informacji nie przekazał, że teraz wymyślasz bzdury.
Dobrze, okej. Druga informacja. Z twojego miasta powiedzieli mi,
O, a z jakiego to jest miasta?
nieważne, nie rzucam tutaj srody, że jesteś, nieważne, nie muszę ci odpowiadać.
Nie, no, ale poczekaj, z jakiego miasta? Ale jest ważne, bo ludzie z mojego miasta.
Twojego, skąd pochodzisz?
Też tą szmatę jadą wszyscy.
No tak.
Znaczy mówię o tej dziwce.
Aha.
Ale poczekaj, no
Poczekaj, daj mi dokończyć, daj mi dokończyć.
Słuchaj, kurwa, w Olsztynie to ja jestem bardzo rzadko, poza tym,
Mogę? Mogę?
ale
kurwa, ludzie mnie lubią w Olsztynie.
Poczekaj, Alan, proszę cię, daj mi się.
od razu sprawdzimy, czy te informacje są prawdziwe.
Przepraszam, że przerwałem.
Jakie to jest miasto?
Nie, ja się ciebie pytam, a ty mi odpowiesz, czy jest prawdziwa, czy nie.
Aha. Dobrze.
Doszły mnie słuchy z twojego miasta, że jesteś niespełnionym panem policjantem. Czy startowałeś kiedyś na pana policjanta?
Nigdy.
Nigdy.
Od początku mojej kariery wręcz żartowałem z policji. Wywodzę się z pranków.
Właśnie, okej, dobra. A więc, żeby było jasne, jakiekolwiek pytanie względem podróbek, peruk z AliExpress mi zadasz, nie dostaniesz żadnej odpowiedzi. Dlaczego? Ja nie jestem na prokuraturze, ja nie jestem na policji, tylko jestem w federacji, kurwa, Fame, po to, żeby się bić, a nikomu tłumaczyć. Jasne? Koniec tematu.
Dla mnie nie jest to jasne.
Zapytałeś się mnie chociaż raz, jak ja się czuję, jak moja głowa, jak ja się czuję po zbiciu 16,5 kilo do walki. Zapytałeś się mnie? Dlaczego? Co ci zrobiłam?
Bo mam inne pytania, które mnie bardzo interesują. Czy ty się na przykład...
No właśnie, bo jesteś niespełnionym panem policjantem, z tego co widzę.
Nie, to nie o to chodzi.
A ja nie jestem na prokuraturze, tylko kurwa Federacji Fame.
Nie, nie o to chodzi. Ja jestem kanałem
Oczywiście. Słuchaj, Słuchaj.
A obok niego stoi niespełniony zawodowiec.
Tak, szukacie dowodów, szukamy dowodów na Lalunę, żeby zeznawać, że ona sprzedaje...
My te dowody już znaleźliśmy tak naprawdę.
A więc byłeś na prokuraturze.
Nie byłem na prokuraturze. Sam potrafię też znaleźć sobie dowody.
Dlaczego? Aha, znalazłeś dowody na mnie. A więc spotkamy się na prokuraturze, tak?
Nie, nie spotkamy się na prokuraturze.
No to co ty chcesz ode mnie? Przecież jestem tu po to, żeby walczyć.
Znaczy wiesz, ja to liczyłem, że ja zadam ci pytania, a ty się ze wszystkiego fajnie wytłumaczysz i będziesz czysta.
No i właśnie się tobie tłumaczę, panie Wardęgo.
No właśnie nie, powiedziałaś, że nie odpowiesz na żadne pytania.
Panie Wardęgo.
Ja ci powiem dlaczego chciałem, żebyś się wytłumaczyła.
Tak. Tak, powiedziałeś na swoim kanale, jeżeli Fame nie podejmie w moim kierunku...
Tak. Nie, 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 nie. Najpierw chciałem z tobą porozmawiać, ale widzę, że nie chcesz.
Aha, no dobrze, rozmawiam.
Widzę, że nie chcesz rozmawiać.
Oczywiście, ja z tobą porozmawiam na wszystkie tematy, panie Wardęgo. Nawet mam dla ciebie dzisiaj niespodziankę i prezent.
Mhm.
Ale nie porozmawiam z tobą na temat tematów, od których są inne służby, takie jak policja i prokuratura, okej?
Ale nie, ja nie będę teraz pytał o takie rzeczy.
Ale ty tak zrobiłeś. Żeście, wiecie co, żebyście zrobili?
Co my?
Oczerniliście mnie przed całą Polską, że ja nie jestem winna. Ja mam butik, 3-4 lata, ja nie miałam nigdy w życiu wezwania na policję. Nikt mi nigdy nic nie zarzucił. Zrobiliście ze mnie, że handluję podróbami. Zrobiliście, że mnie... Słuchaj, nie chcę już mówić, ile wydałam specjalnie na ten strój dla ciebie, żeby przyjść do fejmu. A ty mnie oskarżasz za jakąś koszulkę, kurwa, za 30 zł? No proszę cię.
No bo ale właśnie chciałbym to sprecyzować, bo ja cię o nic nie oskarżam, ale dasz mi dojść do słowa, daj mi zadać pytanie.
Ale, no to ja ci precyzuję, panie Wardęga. Tak, proszę, proszę.
Ja cię o nic nie oskarżam. Natomiast zdjęcie, które ty wstawiałaś, pochodzą z pewnej strony, która wprost, poczekaj, daj mi skończyć, ta strona wprost pisze, że robi produkty oryginalno podobne.
Dobrze. Dobrze.
Natomiast posłuchaj, ty napisałaś pod tym postem 100% original, po czym, gdy pojawiły się zarzuty, edytowałaś post i skasowałaś te 100% original.
Ale w życiu, wiesz co powiedzieli do mnie?
Ale oczywiście przecież...
Powiedział do mnie tak adwokat, słuchaj, ale pousuwaj te posty, a kim oni są, żeby oni tutaj ci mówili?
Tak powiedział ci adwokat, tak?
Tak, ale to ja nie jestem winna, ja czekam na wezwanie z prokuratury od ciebie.
Okej.
Tak samo czekam od ludzi, którzy mi zarzucają takie rzeczy. Przyjdźcie. Jest tu ktoś, który mi zarzuca takie rzeczy? Zapraszam. Ja przyszłam tu walczyć. Ja chcę z Wiktorią pokazać sportową walkę. Ja straciłam bardzo dużo nerwów przez was, naprawdę. Bo ja wam coś powiem. Wchodząc do Federacji Fame, podkręciłeś mnie. Wejdź, zrób dymy. Wchodząc do Federacji Fame, podkręciliście mnie. Wtrącaj mi się w każde jedno zdanie, jak miałam face to face z Gimperem. Poszła w moją stronę bardzo mocno.
Przepraszam, ale to ty się wtrącałaś w każde zdanie face to face z Gimperem, ale poczekaj, schodzimy.
Panie Wardęgo, czy pan...
Mamy prokuratora, jest prokurator.
Czy pan... Jedziesz!
Prokuratura umarza wyrok, kurwa!
Jedziesz!
Nie ma nic już do gadania. I to było, kurwa, nieplanowane. To było nieplanowane, ale już nie mogę tego słuchać, także prokuratura umarza wyrok już, kurwa.
Panie Piotrze, czy my jesteśmy w Federacji Fame? Czy my jesteśmy w Federacji Fame?
I tyle. Koniec.
Czy na prokuraturze?
No aktualnie prokuratura.
Jesteśmy w Federacji Fame,
Dokładnie.
Prokuratura.
ale Fame ma prokuratora, także kurwa będziemy jeszcze...
Piotruś, ja cię
Także spokojnie. Wszystko pod kontrolą.
Piotruś, ja cię stworzyłem, ale szacunek za dystans.
Znaczy dobrze, ja widzę, że tu jest wszystko robione, żebym ja tylko nie poruszał tego tematu, ale nie, ja ci chcę tylko...
Nie, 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 zapraszam. Ja, dobrze.
Zostawmy tą prokuraturę, ja ci chcę tylko zadać pytanie.
A, zostawmy prokuraturę? Ja chcę wezwanie od was.
Ja nigdzie nie mówiłem, że będę szedł do prokuratury i tak dalej.
To dlaczego tak wsiadłeś na mnie?
Chciałem z tobą wyjaśnić pewne sprawy.
Powiedz mi. Powiedz mi jedno.
Rozumiesz?
Od czego ty jesteś? Powiedz mi, od wyjaśniania mnie? Czy ja sprzedaję podróby?
Nie, jestem kanałem komentarii i komentuję bieżące wydarzenia.
Czy tobie się naprawdę nie pomyliły zawody?
I komentowałem.
Powiedz mi.
Nie.
Ja cię naprawdę szanuję, ja cię lubię. Ja cię lubię, ale nie
Ja też cię, Laluna, lubię, dlatego liczę, że się fajnie wytłumaczysz i...
Ja już się wytłumaczyłam. Słuchajcie, jestem niewinna.
Nie, ty
Jeżeli ktoś ma mi coś do zarzucenia, zapraszam na prokuraturę, bo od tego są te służby, a nie pan Wardęga. Jestem tu, żeby walczyć. Dziękuję.
Laluna, ja wiem, że to fajnie rozegrałaś, bo zebrałaś ze sobą sporo osób, które krzyczą po każdym twoim słowie, biją ci brawa, zawiesiły sobie plakat Team Laluna, wszystko ogarnięte, ale tak ze mną nie zarozegracie tego.
Możecie nawet krzyczeć. Bo Laluna się...
To ci zadam normalne pytanie, takie ludzkie.
Aha, przepraszam, włodarze.
Zostawmy, posłuchaj, zostawmy paragrafy i ja bym cię chciał zapytać, czy jest dla ciebie okej, czy na przykład by było dla ciebie okej, że ktoś, kto z tobą nie współpracuje, bierze twoje zdjęcia, przerabia je, bo na przykład bierzesz zdjęcia celebrytek, przerabiasz je
Ty, ale dajcie pogadać trochę innym.
Ale ja nigdy w życiu, ale to nigdy w życiu nie przerobiłam żadnego zdjęcia celebrytek.
i udajesz, że noszą twoje peruki.
Jedyne, które przerobiłam, to są moje.
A Kylie Jenner?
Kylie Jenner, kurwa, jest u mnie oryginalnie taka, jaka jest na zdjęciu. Czy...
Laluna, co ty pierdolisz?
O ja... Ale czekajcie, czy Kylie Jenner można jeszcze przerobić?
Można, wszystko można jeszcze przerobić.
To jeżeli twierdzisz, że ja przerobiłam Kylie Jenner, czekam na wezwanie z prokuratury z twojej strony. Bo jestem niewinna, Wardęga.
Ja nie robię szpagatów, ja w inny sposób działam, więc nigdy nie pójdę do prokuratury.
Nie robisz szpagatów? A co próbujesz zrobić ze mnie w całej Polsce? Powiedz mi. Powiedz mi.
Okej, posłuchaj, chciałem wyjaśnić sprawę. Ty mówisz, że nigdy nie przerabiałaś.
Jestem...
No chłopaki powrzucali już zdjęcia, przecież wszystko widać.
Chłopaki, sprostowanie.
Okej.
Pan z youtuberów, jeden pan z youtuberów usiadł sobie na kanale komentarii i mówi tak: Laluna sprzedaje podróby w koszulce Tommy Hilfigera z jednym M.
O kim mówisz teraz?
Ja nie wiem, kto to jest. Ktoś mi powie, nie, nie, Gimper.
Gimper?
Gimpera sprawa jest zamknięta. Ten pan dostał wodą, pogodziliśmy się, ja nie chcę cofać się do tyłu. Ale jak może, kurwa, komentować ktoś kanał z YouTube'a w koszulce podjebanej z literką jedną M? Wy się sami nie wiecie, co wy łapiecie w ogóle.
Ale nie rzucaj też nas do jednego worka.
No nie rzucam, ja cię bardzo szanuję. Ty jesteś, jak dla mnie jesteś najinteligentniejszy z tych wszystkich youtuberów, dlatego mam dla ciebie dzisiaj niespodziankę. Zapraszam! Możecie podejść?
Alanik, a jak tam powiedz mi, jakie ty sobie uzurpujesz prawo do tego, żeby mi mówić, że ja na ciebie naskoczyłem, jak ty dziwko zostałaś
Przypomniał sobie, dawaj.
Poczekaj chwilkę,
Dawaj.
wyjebana.
Mateusz, proszę cię, dobrze?
Czekajcie chwilę, mamy prezent dla
Dobrze.
Nie,
Ja zostałem w
Sylwka.
poczekajcie chłopaki. Jeszcze korzystając z okazji chciałbym zapytać Boxdela jako federację.
Za co zostałaś wyjebana z Warsaw Shore?
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Za co?
Dokończmy temat.
Domowy ninja, za co?
Ja za co? Nie, za nic nie zostałem. Ja cały tam wchodzę i wychodzę.
Za co? Rzucałeś się na dziewczynę, na Klaudię Sten.
Czekajcie chwilę, Mateusz, mamy prezent.
Patrz, jaki debil.
Dobrze.
Ale cymbał ty.
O Jezu, już ja widzę, co to jest.
Panie Wardęga, zarzuca mi pan, Że handluję perukami z AliExpress. A więc specjalnie dla pana dzisiaj wybrałam.
Aha.
W ogóle chciałam cię pod brudce pogłaskać, bo wiem, że tego nie lubisz, nie? Co? Ja wiem, że ty mnie nie lubisz, bo ja troszkę dużo gadam, ale ja naprawdę nie mam nic przeciwko tobie.
Nie, Laluna, to nie o to chodzi. To nie o to chodzi.
Zobacz, w twoim kolorze.
Dobrze, ale ja nie będę zakładał dziś, dobra?
Jeżeli ją założysz, umówię się z tobą na kawę.
Nie, nie, nie. Nie, dziękuję bardzo. Nie, bardzo cię lubię, możemy się umówić na...
Bardzo, bardzo dużo wypowiadałeś się na temat moich peruk.
Ale nie chcę zakładać... Tak.
Nie wzięłam ci naturalnej, bo szkoda by było pieniążków. Wzięłam ci syntetyczną, bo wiem, że ją szybko zużyjesz.
Dobrze, dobrze. Bardzo dziękuję, ale na kawę się chętnie umówię, ale peruki nie będę ci zakładał, dobrze?
Ale ja słyszałam, że ty jesteś taki chętny na takie propozycje, czy nie?
Na jakie propozycje?
No takie ze mną, bo słyszałam, że ty jednak lubisz mnie, ale nie wiesz, jak mnie podejść.
Nie, ja ciebie lubię, ale chciałem wyjaśnić kilka rzeczy.
Ale chciałam, żeby ci to wręczyć. Może to będzie jakiś dowód na prokuraturze.
Dziękuję. Dobrze, bardzo dziękuję. To na pewno nie będzie dowód, ale chciałbym podpytać też federację o stanowisko, że jeśli te wszystkie zarzuty, które się pojawiają wokół Laluny, okażą się prawdziwe, to co federacja zamierza z tym zrobić? Bo pamiętam kiedyś słowa Boxdela, gdy była jakaś dyskusja na temat oszustw i tak dalej, to padły słowa, że ktoś, kto będzie robił takie dziwne, krzywe akcje, nigdy w federacji się nie pojawi.
I podtrzymuję to zdanie, jak najbardziej federacja jakby usunie Lalunę, jeśli okaże się, że owe dowody są prawdziwe. Na obecną chwilę no jest to po prostu opinia na opinię, opinia kontra opinia.
Dziękuję bardzo.
Tak więc
Czyli dla ciebie te filmy, które się pojawiły w internecie i porównywanie zdjęć, że identyczne są tu, tam, to jest opinia, a nie dowody.
ja nie jestem nawet na bieżąco z tą sprawą za bardzo.
Aha.
Nie jestem inside, bo mamy aktualnie 7 dni, 6 dni do gali i no zapierdalamy przy gali, żeby zrobić zajebistą po prostu galę.
Przepraszam, panie Wardęgo, że się wtrącę.
To, co się dzieje tutaj, to są batalie komentarii po prostu i <laughs> może.
Dobra, ale co będzie dowodem? Chciałbym to doprecyzować. Dopiero jak ktoś pójdzie do prokuratury...
No jak co, kurwa? Wyrok skazujący z prokuratury, panie Wardęgo.
A, okej. Fajnie to rozegraliście, dobrze.
No o czym mowa? Powiedz mi teraz tak szczerze, naprawdę chcesz, żebym odeszła z Federacji Fame?
Ja bym chciał, żebyś przestała robić te rzeczy, które są nie do końca fair wobec innych, a tak to ja bym bardzo chciał, żebyś została. Właśnie dlatego poruszyłem tą kwestię.
Ale ja dzięki tobie właśnie dzięki takim zachowaniom prokuratorskim, jak robisz, i dochodzeniowskim, tacy ludzie jak ja tutaj nie będą, to ci gwarantuję. Także nam proponuję tobie przejść i oglądać sobie naprawdę te M jak miłość, bo wy nie chcecie dymów, wy nie chcecie show. Dobra, pojawiłam się tutaj, ale jakie dymy?
My chcemy dymy, ale nie chcemy jakiegoś oszukiwania, że ktoś mówi, że to są oryginały i tak dalej.
Ale słuchaj, ja nikomu nic nie powiedziałam, ja się z niczego nie tłumaczę. Nie jesteście od tego, żeby mnie sądzić, panie Wardęgo. Ja tu przyszłam dać sportową walkę i tak to zakończę. Dzięki, Wiktorek, za przyjęcie walki.